Żeby realizować pana program, dość wyjątkowy, myślę, że trzeba by było rządzić Polską. Podam panu taki przykład. Lewica i Trzecia Droga chyba nie zakładają, że wygrają te wybory, ale mówią swoim wyborcom, słuchajcie, jeżeli wygra Koalicja Obywatelska, stworzymy razem rząd. I my w tym rządzie będziemy walczyć o nasz program. Na przykład 300 tysięcy tanich mieszkań mówi Lewica, a Trzecia Droga mówi dobry angielski w szkołach i bez prac domowych. No tak da się realizować program. No z tylnego rzędu to trochę średnio.
A to już pan będzie nas rozliczał po zakończeniu tamtej kadencji. My idziemy z jasnym przekazem dla naszych wyborców. Chcemy zakończenia rządów PiSu i nie chcemy do powstania rządu Donalda Tuska.
Ale przekaz Trzeciej Drogi Lewicy i Koalicji Obywatelskiej jest jasny. Będziemy tworzyć rząd, zrealizujemy program, a pan zakłada, że od czasu do czasu może da się przekonać PiS do pana punktu programu.
Nasz też jest jasny. Nie będziemy tworzyć rządu z PiS-em. Nie chcemy powrotu rządu Tuska. Panie redaktorze, to co, a czemu, kto powiedział, że PiS? A może Platformę? Niech pan zwróci uwagę, że Donald Tusk zaczął kopiować niektóre nasze pomysły programowe. Już po tym, jak my to mówiliśmy, zaczął mówić o likwidacji Belki albo o podwyższeniu kwoty wolnej od podatku. W związku z czym nie wiem, skąd pomysł, że akurat z PiS-em mieliśmy realizować niektóre nasze postulaty programowe.
Ale rozumiem, że zakłada pan też możliwość, że wy będziecie tworzyć rząd, jeżeli wygracie wybory.
Jeżeli wygramy wybory, co nie ukrywam jest mało prawdopodobne, no to oczywiście jesteśmy w stanie stworzyć rząd.
No ale rozumiem, no, każda partia, która startuje w wyborach, marzy o tym, to jest jej najważniejszy cel, żeby wygrać wybory. No chyba nie chce pan powiedzieć wyborcom, że nie chcecie wygrać wyborów.
Oczywiście, że chcemy wygrać wybory, natomiast w tych wyborach najbliższych jest to mało prawdopodobne.
Ale to dzwoni do premiera Izraela Joe Biden, mówi, jesteśmy z panem. Dzwoni premier Wielkiej Brytanii. A Sławomir Mentzen?
A ja nie angażuję się w ten konflikt, ponieważ nie sprzyjam ani jednej, ani drugiej stronie tego konfliktu. Obydwie strony tego konfliktu dokonują zbrodni wojennych. Izrael w tym momencie bombarduje strefę Gazy, bombarduje bloki mieszkalne, odcina 2 milionom ludzi wodę, prąd oraz dostawy jedzenia. Wie pan, że połowa mieszkańców Gazy to są dzieci? Jak można dzieciom odłączyć prąd oraz jedzenie? Albo drugą.
Ale mam takie pytanie. Gdyby to dotyczyło Polski, z jakiegoś kraju zielone ludziki nas atakują wyrzutnią rakietową i wystrzeliwują ten pocisk z okolic szkoły. Pan jako członek rządu musi podjąć decyzję, zaatakować ten cel, ryzykując życie tych niewinnych ludzi cywilów obok, czy nie? To podejmuje pan tę decyzję, czy nie?
Panie redaktorze, w TVN-ie, w faktach, które oglądałem czekając na naszą rozmowę, sam pan mówił, że Rosjanie w tym momencie atakują Ukraińców poprzez niszczenie ich sieci energetycznej, odcinaniu ich od chociażby jedzenia czy prądu, tak?
Tak, ale przy okazji mordują w Buczy.
Takie rzeczy się niestety na wojnach dzieją i nie powinny. Tak samo nie zgadzam się na to, co robią Rosjanie z Ukraińcami.
Przy okazji w mieście Hroza zamordowali 51 osób.
Nie zgadzam się na to, co Izrael robi z Palestyną. Nie widzę żadnego powodu, żeby w tym strasznie okrutnym jedni i drudzy rozstrzeliwują tam cywilów, mordują dzieci oraz kobiety.
Czyli jako przedstawiciel polskiego rządu w wypadku tej wojny pan mówi, nie mam zdania. Nie, nie, przepraszam.
I jedni, i drudzy.
Znaczy, nie ma pan dowodów na rozstrzeliwanie przez izraelskich żołnierzy cywilów w strefie Gazy.
Co pan w ogóle mówi? Internet jest pełen nagrań z jednej i z drugiej strony.
Nie, ale nie wiem jakie.
Są nawet nagrania, jak żołnierze wojska izraelskiego oddają mocz na poległych żołnierzach z Palestyny.
Są nagrania ataku wojsk rakietowych izraelskich. Nie, proszę pana, rozstrzeliwanie. Mamy bardzo dobre relacje z Izraelem.
To czemu nie mamy ambasadora w Izraelu od 2 lat?
No to jest pytanie do rządu PiSu.
Czy to są dobre relacje?
No dobrze, ale mówimy o relacjach między państwami i narodami.
Ale rząd rządzi w tym momencie.
No to pan mówi jakąś nowość.
Nie mówię żadnej nowości. Rząd rządzi państwem i rząd nie ma od 2 lat ambasadora w Izraelu.
No to jest pana decyzja, czy jeszcze nie?
To nie jest moja decyzja, bo nie jestem w rządzie.
Dobrze. Ale pytam pana, jest pan chyba w stanie przewidzieć, W tak fundamentalnej sprawie, jak się pan zachowa w referendum, gdyby odbyło się za 2 lata?
Gdyby w tym momencie odbyło się referendum, którego nie jestem zwolennikiem i którego nie popieram, to nie poparłbym wyjścia z Polski z Unii Europejskiej. Parę miesięcy temu na jednym ze swoich wieców Donald Tusk użył zdania: znajdzie się kij na tęczowy ryj.
Nie, ja widzę zdanie.
Myśli pan, że co miał na myśli?
Ale
To zdanie zostało wycięte z kontekstu.
Donald Tusk będzie tutaj jutro, ale proszę pana, ale pan nie jest w Koalicji Obywatelskiej.
To niech się pan go zapyta, co miał na myśli, a to niech
No czemu pan ma tłumaczyć Donalda Tuska i zdania?
się pan go jutro zapyta, co miał na myśli. To pokazuje panu, jak wygląda wycinanie z kontekstu, co wy bardzo często robicie.
Ale moim zdaniem bardziej logiczne jest to, że pan tłumaczy słowa wypowiadane przez polityków Konfederacji. Rozumiem, że dobrze, ale kiedy pan słyszy takie zdanie, pan się z nim nie zgadza.
Nikogo nie tłumaczę. Powiedziałem, że z tamtymi zdaniami się nie zgadzam. Uważam, że jest wycięte z kontekstu.
Ale tak brzmiące zdanie pan jest w stanie zaakceptować, czy nie?
Uważam, że tak brzmiące zdanie jest wycięte z kontekstu.
No dobrze, ale gdyby ktoś wypowiedział to zdanie, to tak czy nie? Czy nie jest pan w stanie odpowiedzieć?
Nie zamierzam odpowiadać na tak postawione pytanie.
Czy nie skomentuje pan takiego zdania wypowiedzianego przez polityka Konfederacji?
Nie na każde zdanie da się odpowiedzieć tak lub nie.
Dobrze.
Jestem też ciekaw, czy jutro zapyta pan o zdanie Romana Giertycha sprzed kilkunastu lat Donalda Tuska.
Ale panie przewodniczący, raz jeszcze proponuję panu, proponuję tę sytuację.
To raz. Dwa. Nie chcemy w żaden... Ale ja panu odpowiadam. W żaden stopniu.
Jest pan w rządzie.
Ale proszę mi dać odpowiedzieć.
Politycy Konfederacji dochodzą do władzy.
To mogę panu odpowiedzieć? W naszym programie...
Ale Romana Giertycha pan będzie miał w rządzie? No nie.
Ale Donald Tusk być może będzie miał.
Ale Donalda Tuska też pan nie będzie miał w rządzie. A może będzie pan miał Witolda Tumanowicza?
Ale to może pan go jutro o to zapyta. Jeszcze raz. W naszym programie nie ma żadnego, ani najmniejszego pomysłu ograniczenia praw kobiet albo gejów. Nic takiego w naszym programie nie ma. Rozumiem, że do kobiet pewnie jeszcze zaraz przejdziemy.
Nie, no to możemy od razu.
Powiem więcej.
Pani Hanna Boczek, jeśli mamy demokrację, przykładowo 5% głosuje na partie proekonomiczne, w tym ja, a 9...
Ale panie redaktorze, do kobiet zaraz przejdziemy. Chyba że chce pan hurtem, to możemy od razu też powiedzieć, że sprzeciwiam się jedzeniu psów na przykład, nie mamy też tego w programie.
Nie, no ale proponuje pan a 95% kobiet zagłosuje na partie socjalistyczne, to sama jestem za odebraniem prawa głosu kobietom.
Jesteśmy po stronie Ukrainy w wojnie z Rosją.
Trudno.
Wracając do gejów. Jedyny postulat, który mam w związku z homoseksualistami, to jest taki, żeby zlikwidować podatek od spadków i darowizn, ponieważ w tym momencie ten podatek płacą głównie geje, ponieważ rodziny są z niego zwolnione. To jest mój jedyny postulat w tej sprawie, co oznacza, że chcę zwiększyć uprawnienia gejów. W żaden sposób nie chcę ich zmniejszać.
Dobrze, Witold Tumanowicz mówił dalej, chcemy stworzyć ten rejestr. Po co? Bo to jest ważne. Tak, żeby nie mogli mieć dzieci czy pracować jako nauczyciele. No zdaje pan sobie sprawę, że może być tak, że jest para kobiet w Polsce, które żyją razem, są lesbijkami, jedna z nich ma dziecko i wspólnie wychowują to dziecko. Gdyby powstał taki rejestr po to, żeby odbierać te dzieci, to czy te dzieci miałyby być odebrane?
Panie redaktorze, tego nie ma w naszym programie, nie domagamy się tego, tego domagał się Roman Giertych i mam wielką nadzieję, że przepyta pan jutro Donalda Tuska z wypowiedzi Romana Giertycha.
Tylko... Ale Donalda Tuska pyta się z wypowiedzi Donalda Tuska, Sławomira i polityków Koalicji Obywatelskiej.
A tylko Mentzena się pyta z wypowiedzi Tumanowicza. To niech pan jutro pyta Tuska o wypowiedzi Giertycha.
No ale no trudno pytać, ale to jest dość normalne, że pyta się pana o wypowiedzi polityków pana partii.
A nie jest już normalne, że się pyta Tuska o wypowiedzi Giertycha?
Ale proszę, nie, jest normalne, że pytałoby się Donalda Tuska o wypowiedzi na przykład Rafała Trzaskowskiego, wiceprzewodniczącego tej partii.
To już nie jest normalne. Super. Rafał Trzaskowski, który mówił, że jest dupiarzem, instrumentalnie traktuje kobiety.
Witold Tumanowicz jest w Radzie...
Niech pan go zapyta o tę wypowiedź.
Witold Tumanowicz jest w Radzie Liderów Konfederacji. No jeżeli będziecie tworzyli rząd, to powie pan...
A Roman Giertych jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej do Sejmu.
Ale Czy pan zaprasza tych ludzi na swoje listy, czy pan ma na listach swoich ludzi z Konfederacji?
Nie, ale ja tylko się domagam
Ale pan się ich wstydzi, że pan nie chce powiedzieć?
chociaż minimum przyzwoitości, ponieważ nie traktujecie nas uczciwie. W dzisiejszym programie ani słowa nie było o Konfederacji. Opisaliście spotkania Hołowni, Lewicy, PiSu, Platformy Obywatelskiej.
Ale cytuję panu wypowiedzi polityków Konfederacji.
A o nas puściliście ten paszkwil godny TVP.
Ale nikt nie ma tutaj dzisiaj w faktach tyle czasu, co pan. No i nie chce pan skomentować żadnej wypowiedzi polityka.
Jestem pytany o wypowiedzi sprzed 10 lat, które nie są w naszym programie. Ani jednego pytania nie zadał pan o nasz aktualny, prawdziwy program.
Ale przepraszam. Ale przepraszam, pan też trochę tracił czas na opowiadanie o Romanie Giertychu i Donaldzie Tusku, albo analizę naszego materiału, a nie mówienie o programie.
Chciałbym zwrócić uwagę naszych widzów na pana bardzo stronnicze podejście do Konfederacji.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Sławomir Mentzen, współprzewodniczący Konfederacji, był naszym gościem.
Również dziękuję.
A